Hej kochani, z tej strony EmiFlesh i witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Chociaż dzisiaj powinnam się przedstawić Wam jako Emilia Królikowska, Miss Polski Mediów Społecznościowych oraz Miss Jubiler Schubert. Tak kochani, jestem już po Miss Polski, jestem już po gali i dzisiaj przyszłam Wam opowiedzieć o całej mojej historii z Miss Polski, z konkursem najpierw Miss Ziemi Łódzkiej, następnie Miss Polski, jak to wszystko wyglądało. Mam dla Was odpowiedzi na pytania, vloga ze zgrupowania. W tym filmie będzie dosłownie wszystko, więc nie zwlekamy i zaczynamy. Zacznijmy od zera, a mianowicie skąd u mnie się w ogóle wziął pomysł, aby wziąć udział w konkursie Miss. Przyznam, że ja nigdy nie marzyłam o tym, aby wziąć udział w tym konkursie, ale to nie było to, że ja bym nie chciała. Po prostu jestem realistką. Mam 1,58 m i nie marzę o rzeczach odrealnionych. A tu jednak bęc, poszłam na casting, w ogóle to był jakiś totalny impuls. Ja zobaczyłam, obserwowałam konto na Instagramie Miss Ziemi Łódzkiej i zobaczyłam, że jest casting. I stwierdziłam, kurczę, nudzi mi się trochę. Ja bym chciała przeżyć jakąś super przygodę mojego życia kolejną. I poszłam na ten casting. Dostałam się. W ogóle moja mama to tak się ze mnie lała, że co ty, Emilka, chcesz wskórać w tym konkursie z tym swoim wzrostem. No ale Krasnoludek poszedł na casting i się dostał. Ba, Krasnoludek nawet został czwartą wice-miss Ziemi Łódzkiej, a potem pojechałam na ćwierćfinał Miss Polski, następnie na półfinał, w sensie półfinał był w internecie, ale byłam w półfinale. I dostałam się ostatecznie do finalistek Miss Polski. I naprawdę chyba po tym konkursie już chyba naprawdę będę zawsze nierealistką, tylko naprawdę optymistką, która będzie myśleć naprawdę tylko o tym, że to może się naprawdę udać, bo chyba już tyle rzeczy przeżyłam w moim życiu, jak dobrze wiecie, że nie mogę po prostu myśleć, że coś jest nierealne. Wszystko jest realne, tylko czasami naprawdę coś jest strasznie aż paradoksalne, bym powiedziała. I właśnie takim paradoksem było to, że taki krasnoludek jak ja znalazł się w konkursie Miss Polski. Odnoszę takie wrażenie, że od kiedy dostałam się do konkursu Miss, bardzo dużą ilość z Was zainteresowałam w ogóle tym konkursem i dostałam bardzo dużo pytań na temat tego, jak się w ogóle do tego konkursu dostać, jakie wymogi trzeba spełniać, więc teraz odpowiedzmy na nie. Otóż, gdzie szukać, żeby się zapisać i dowiedzieć o takich konkursach? Słuchajcie, generalnie to wygląda tak, że sprawdźcie sobie w internecie, czy w Waszym regionie w ogóle istnieje taki konkurs jak Miss, Mister, na przykład Ziemi Łódzkiej, tak jak u nas. A Miss Ziemi Łódzkiej generalnie była dla całego regionu łódzkiego, dla całego województwa. Nie każde województwo ma taki swój konkurs i wtedy możecie zgłosić się od razu do konkursu Open i jest to konkurs Open od razu do Miss Polski. Tylko niestety prawda jest taka, że co roku z takiego konkursu dostaje się bardzo mało dziewczyn od razu do Miss Polski, ponieważ do konkursów regionalnych tak naprawdę łatwiej się jest dostać i pamiętajcie, że Dziewczyny, które biorą udział w Miss Polski, one już wygrały w swoim regionie, więc one już przeszły taką jakąś mocną selekcję wcześniej, podwójną, no bo najpierw casting, potem konkurs i po prostu są już mocnymi zawodniczkami, ale oczywiście możecie się od razu zgłosić do Miss Polski i wystarczy po prostu wejść na stronę ich, no i tam jest zawsze wszystko napisane na temat tego, jak wygląda casting. Od ilu lat można pójść? Otóż nastolatki, dziewczyny, dla chłopaków nie ma tego <laughs> konkursu, dziewczyny od 14 ukończonego roku życia do nieukończonej 18, dorosłe Miss od ukończonej 18 do 26 lat. Tak samo jest z dorosłymi misterami. Jeśli chodzi o sylwetkę, to Miss powinna być dziewczyną szczupłą, wysoką, chociaż jak wiecie, ja mocno uchyliłam tą zasadę, ponieważ mam 1,58 m i jakimś cudem w tym konkursie się znalazłam. Ale no generalnie zasada jest taka, że Miss powinna być szczupła i powinna mieć około 1,70 m, 1,75 m. Agata, która wygrała, ma nawet 1,81 m. Jakie wymogi w ogóle trzeba spełniać, aby dostać się do konkursu Miss? Otóż każda Miss musi być bezdzietną panną, czyli nie może mieć ani dzieci, ani męża. I tak było od lat i tak nadal jest. Jeśli chodzi o doświadczenie w modelingu, to praktycznie nie trzeba mieć go wcale. Nie jest to brane pod żadną uwagę, czy wcześniej byłaś modelką, czy w ogóle miałaś styczność z jakimikolwiek sesjami zdjęciowymi. Bardzo dużo dziewczyn w konkursie regionalnym nigdy nie miało wcześniej sesji nawet z fotografami jakimiś profesjonalnymi. I czy można mieć jakieś tatuaże? Otóż generalnie nie, ale jeśli są to jakieś takie małe tatuaże, typu coś takiego, to nie macie się co nimi martwić, wystarczy po prostu je zakryć korektorem i tyle. Ale na przykład jeśli macie całe ciało w tatuażach, to niestety Miss nie zostaniecie. I teraz pytanie, czy konkurs Miss coś kosztuje? Czy trzeba zapłacić, aby wziąć w nim udział? Więc odpowiedź brzmi nie, nie trzeba. Co prawda musicie sobie kupić buty, jeśli nie macie, i jeszcze jakieś tam inne rzeczy, ale generalnie za sam udział się nie płaci. Zanim przejdę do vloga ze zgrupowania Miss Polski, chciałam odpowiedzieć szybko na takie pytanie, które jest w sumie taką aktualizacją filmu, który nagrywałam 2 miesiące temu właśnie o Miss Ziemi Łódzkiej, a mianowicie tego, że z kim masz najlepszy kontakt z osób, które poznałam podczas Miss Ziemi Łódzkiej. I powiem Wam, że ta przygoda jest cudowna dzięki temu, że tutaj nie tylko przeżywa się jakby w ogóle Miss Polski się przeżywałam, Miss Ziemi Łódzkiej przeżywałam po prostu te gale, przeżywałam te próby i wszystko. Przeżywałam to również z cudownymi ludźmi i właśnie to jest tutaj, wydaje mi się, dla mnie najważniejsze. W Miss Ziemi Łódzkiej poznałam naprawdę genialnych ludzi, bez których teraz nie wyobrażam sobie tak naprawdę weekendu. Stworzyła się bardzo fajna paczka. Dwie osoby stały mi się naprawdę bardzo bliskie, w sumie stały mi się takimi osobami, które są teraz mi najbliższe w życiu, że nie sądziłam, że tak w krótkim czasie może się to stać, ale tak rzeczywiście jest, więc Jeśli nawet coś takiego by Was zachęciło do wzięcia udziału w konkursie, to naprawdę zachęcam, ponieważ tworzy się po prostu taka fajna Miss Rodzinka. <sighs> Trochę zmęczyłam się od tego gadania, więc przejdźmy teraz do części vlogowej, którą nagrałam podczas drugiego zgrupowania Miss Polski. Hejka, dojechałyśmy na drugie zgrupowanie Miss Polski i w sumie już ostatnie. Pokażę Wam tutaj, jak wyglądają wszystkie przygotowania. Mamy 6 bardzo intensywnych dni do gali, a gala jeszcze w ogóle nie jest przygotowana, więc będziemy się w tym czasie uczyć różnych układów. Jeszcze mamy jakieś zaległe sesje zdjęciowe, więc będzie się na pewno działo dużo w tym vlogu i zapraszam do oglądania. W sensie gala jest przygotowana, tylko że my nie mamy jeszcze nauczonych układów. Pierwszy dzień drugiego zgrupowania zaczynamy od sesji zdjęciowej dla Reviver od Lorin. Jedziemy zrobić testy na COVID. Uff, <laughs> zostaję na miejscu, nie mam COVID-a. <laughs> Całe szczęście, bo przykro byłoby trochę wracać tak bez gali, bo miałoby się COVID, więc jest dobrze. Będziemy robić teraz sesję w piżamkach. Kurczę, mogłam zacząć nagrywać tego vloga nie w połowie próby. Mamy dzisiaj drugi dzień. Zaczęłyśmy, no w sumie nie zaczęłyśmy, bo wczoraj miałyśmy już wieczorem pierwszą naszą próbę, jakby wtedy dopiero poznałyśmy układ, a dzisiaj już go tak totalnie szlifujemy. Powiem wam, że jest grubo, bo mamy podobno około 7 wyjść i musimy je wszystkie przygotować w raz, dwa, trzy, 4 dni, ponieważ w środę już mamy próby generalne i musimy mieć wszystkie układy, ale teraz wam pokażę, jak tutaj mniej więcej wygląda, bo jest ciekawie. Dzisiaj mamy przymiarki i powiem wam, że ja zawsze przy przymiarkach mam takiego...
Nie zdradzasz za dużo, czy publikujesz po?
<laughs> Tak, publikuję po, na spokojnie.
Dobra, to możesz się pokazać w takim razie. Pilnuję tutaj, szeryf.
No oczywiście, no przecież nie pokazałabym przed galą, no. Nie, słuchajcie, ja to zawsze mam takiego stracha, że wszystko będzie jakby na mnie za duże. Znaczy, to kiecka też jest trochę za duża, ale wiadomo, to jakieś poprawki będą tutaj coś i już na gali będzie wszystko spokojnie. Ale powiem wam, że jak była Miss Ziemi Łódzkiej gala, to miałam taką wpadkę, że jedna sukienka nie została przerobiona, a miała być. I ja cały czas miałam stracha, że wszystko mi spadnie z cycków. Dosłownie, przed wszystkimi ludźmi na scenie. Mam nadzieję, że w tym przypadku tak nie będzie, bo jednak gala jest w telewizji. Pewnie z pół miliona ludzi będzie to oglądało.
Ej, nie zauważyłam, że ty takie fajne masz. Czat. O, ja to z tyłu, weź mi pokażę, jak wyglądam z tyłu, bo to jest trochę komedia. Czekaj, ja to może... Milion spinek. Zawsze mam milion spinek na tych moich stylizacjach. Jesteśmy na miejscu, mamy dzisiaj pierwszą próbę generalną, można już nazwać, bo jesteśmy, słuchajcie, już właśnie w amfiteatrze, w którym odbywa się gala. Spokojnie, żyję. A wiecie, że ja to nagrałam? Wiecie, że ja to nagrałam? Zawsze, słuchajcie, zawsze mówię Miss Gracji, to ja nie zostanę. Spokojnie, ten upadek tylko tak groźnie wyglądał. Jesteśmy właśnie w Nowym Sączu na rynku i robiłyśmy sobie tutaj przed chwilą zdjęcia. Tutaj są w ogóle wszystkie dziewczyny, tam mniej więcej gdzieś się chodzą dookoła. Idę! Uhu.
Spójrzcie teraz na mnie, razem, razem, razem. Obrócę się dookoła was. Chodźcie, biegniemy do fontanny, biegniemy do fontanny.
Ja to wszystko nagrywałam, wiecie? O tak mniej więcej wyglądają nagrania. Nie wiem, ile widzieliście. Kochani, to już dzisiaj dzień gali finałowej. Właśnie mamy próbę kostiumową i będziemy wszystko robić od początku do końca, całą galę.
I na tym kończy się mój vlog. Niestety nie miałam jak i kiedy w ogóle nagrywać go już podczas prób generalnych. Był to bardzo napięty w czasie dzień, po prostu non-stop się coś działo, cały czas tylko latałyśmy, przebierałyśmy się, bo wszystko, wszystko robiłyśmy w tym tempie, które miało być już na gali, więc wiecie, to już była tak naprawdę próba prawdziwa generalna. No i nadeszła gala. Gala, która była spełnieniem moich marzeń, na którą czekałam od tak dawna i ona tak przeszła. Pęc! Nie dostałam się do top 10, ale nie szkodzi, nic się nie stało. Naprawdę, powiem wam, że wszyscy mi potem pisali, że Boże, myślałam, że się dostaniesz i w ogóle myślałam, że wygrasz. Ja szczerze byłam przekonana, że nie wygram. Ba! Od początku kibicowałam Agacie Wdowiak, która wygrała. Agata jest w ogóle moją koleżanką z Łodzi, więc nawet nie wiecie, jak ja się cieszyłam. Chyba zresztą mam tutaj nawet nagranie, jak się cieszę z tego powodu, że Agata wygrała. Czy do top 10 się nie dostałam? No, No nie dostałam się, no trudno, no mówi się. Przeszłam się chociaż w sukni ślubnej podczas próby, więc chociaż to. I dostałam w ogóle pytanie, jak się czułam z wychodzeniem na tą scenę. To było coś niesamowitego. Ja czułam, że jestem we właściwym miejscu. To było moje miejsce. W ogóle ja się czułam niesamowicie z tym, że mogłam tańczyć na środku. Czułam się po prostu jak największa gwiazda na świecie. I to było najcudowniejsza rzecz w tym całym konkursie. Dla mnie nie była ważna wygrana. Nie było dla mnie ważne, jaki tytuł zdobędę. Dla mnie było ważne to, że przeżywam największą przygodę mojego życia. I to się właśnie stało. I co będzie dalej? Czy zobaczycie mnie znowu jako Miss, bo również takie pytanie dostałam? Nie wiem. Nie wiem, serio. Może jeszcze kiedyś przyjdzie mi do głowy, żeby znowu wziąć udział w konkursie, bo mogłabym. Ale na razie nie mam takiej wizji <laughs> przyszłości. Może mi się to jeszcze zmieni. Na razie żyję chwilą i ta chwila jest cudowna. I tym akcentem dotarliśmy do końca tego filmu. Kochani, jeśli kiedykolwiek przyjdzie Wam do głowy, aby wziąć udział w Miss Polski Nastolatek, Miss Polski czy Mister Polski, to ja będę pierwszą osobą, która będzie Was do tego zachęcać i mówić, że naprawdę warto. Była to najlepsza przygoda w moim życiu i jeśli chcielibyście wy taką przeżyć, to spróbujcie. Spróbujcie pójść na casting, udajcie się, nic Wam to nie grozi, a być może macie przed sobą właśnie najlepszą przygodę w życiu, którą będziecie wspominać już tak naprawdę cały swój żywot. Ja już będę kończyć ten film i widzimy się w kolejnym, więc hejka!